Prowadziła spotkanie. Proszę o muzykę, proszę o brawa. Wszyscy klaszczą, powitajmy dwie wspaniałe drużyny. Trójka sędziowska, Wiesław Figurniak. Na liniach z chorągiewkami wspierać będą Jan Bukajło i Jacek Babiarz. Dmuchnąć ten gwizdek, żebyśmy usłyszeli. Brawo! Brawo, naprawdę dmuchnął. W biało-czerwonych strojach to oczywiście Cezary Kucharski. Ta świetna piłka, wielkie brawa! Piękne podanie Czarka, ale zobaczmy, zobaczmy, jak świetnie działa obrona Oldboyów. Przypominam, w przerwie konkurs dla publiczności. Nagrodą będzie wspólne zdjęcie z drużyną. A teraz który fotograf zrobi to zdjęcie? Za darmo wyślę. Problem, za darmo teraz nikt nie ma. Chociaż ci panowie grają się za darmo. Dzisiaj nagrodą dla drużyny zwycięskiej jest skrzynka Coca-Coli. Ależ piękne podanie i teraz Dariusz Schubert i świetnie bramkarz, wielkie brawa. W bramce Leszek Nowak. Aj, teraz jakże blisko. Coś mi ominęło? Ale jak to zmiana bez y, komentarza? Panowie, no. Jak widzimy, poseł z Wrocławia wie, co robi, prawda? Sam szedł na boisko, nawet się nie zapytał. Miejmy nadzieję, że więcej szczęścia przyniesie niż przynosi, jak dopinguje drużynie Śląska Wrocław. Oldboyów, ale tam świetnie piłkę wbija Cezary Kucharski, już przy niej Dariusz Schubert. Ucieka Czarek, świetnie przy piłce. Rusza trójka zawodników drużyny posłów, ależ pięknie poszedł środkiem, a i będzie teraz rzut wolny. Panowie, co za brutalny faul, panie sędzio. Upomnienie i teraz będzie szansa, kto będzie strzelał? No, pytanie chyba nie na miejscu. Już widzimy, kto ustawił piłkę. Zobaczcie, jak teraz zasłaniają mur troszkę dalej. Panowie, ten mur troszkę dalej. Tak jest, panie sędzio. Słusznie.
Zwróćcie uwagę na bramkarza. Cały czas w tym samym miejscu. Zobaczcie, to młodzi ludzie są. Kto ich nazwał oldbojami? A i teraz już widziałem tą piłkę w siatce. Zmianę w drużynie Oldboyów. Witamy na boisku z numerem szesnastym. Grzegorz Lityński, wielkie dośrodkowanie. Dobra piłka. I nie ma bramki. Wielkie brawa! Proszę bardzo, na trzy, cztery, muzyczka. No. Głośniej, żeby usłyszeli, żeby ich ten bas podniósł do góry. Uwaga, na trzy, cztery, dobra, na trzy, cztery, gotowi jesteście. Trzy, aż się boję. Trzy, cztery i... I bramka! I fala poszła, słuchajcie, fala dla zawodników. No i nie wstali, no i nie wstali. Ale tak. O, i czegoś was nauczyłem. Ale wszyscy klaszczą, no troszkę luzu, spontaniczności. Dzisiaj, no raz. Dajcie coś od siebie. A pan Tusk cały czas czeka. A żeby Tuska na boisku nie było? Panowie, kto chce zmienić pana Tuska? Dariusz Schubert, Dariusz Schubert, będzie bramka, będzie bramka! Podanie Cezary Kucharski! Aj, fantastyczna dwójkowa akcja! Pięknie, ale zagranie Dariusza Schuberta. Czarek takiej okazji nie marnuje. Wielkie brawa! Cezary Kucharski. Czas na zmianę. Koniec pierwszej połowy. Idealnie w trzydziestej minucie. Czas na przerwę. Więc nie będzie miał siły porządnie dmuchnąć. Liczy zawodników. Spokojnie, panie sędzio. Proszę brawa dla sędziego, naprawdę dokładny. Dobrze, dzięki nam. Jest piłka? Chcecie jeszcze jedną? No to klaszczcie. Kolejna akcja Oldboyów. Wracamy teraz na boisko. Naprawdę bardzo ciekawe spotkanie. Rozgrywane w szybkim tempie. No i ponownie piłkę przejmuje Cezary Kucharski. Już tutaj wchodzą z trzynastką Tomasz Zabielski. Wycofanie piłki do zawodnika numer dziesiątym Dariusz Schubert. Na prawą stronę do jedenastki. Tak, jedenastki, dobrze widzę? Źle przygotowany komentator. Patrzył tam Tomasz Zabielski. Piękna piłka w pole karne, a i troszkę za mało posiadało. Teraz troszkę informacji o zawodnikach, bo w końcu zakończy się mecz i nic nie powiem.
Z jedynką Jacek Kozaczyński, tak mówię teraz o drużynie posłów, o drużynie biało-czerwonych strojach. Jacek Kozaczyński nie trzeba chyba przedstawiać. Popatrzmy, bo znowu piękna akcja. Dwójki, Schubert, Kucharski, jest Tomek, aj, dlaczego nie podawał? Sam, no sam, dlaczego nie podawał, panie Darku? Trzynastką czekał Tomasz Zabielski, no ta piłeczka tylko wystarczyło dograć, a Tomasz umieścił ją w siatce. Najwyraźniej chcą remisu, chcą remisu w tym spotkaniu. Kogo zmieniamy? Czy to była bramka? Poważnie? Ale nie widziałem, to nie uznałem. A spalony był. Brawo sędzia. Brawo, proszę teraz. Brawa dla drużyn, wielkie brawa. Ależ parada! Wielkie brawa, świetnie. Brawo dla posła. Ten strzał mógł zaskoczyć. Dziewczyny z Majka wręczą piłki zawodnikom. Oczywiście wybranym przez siebie. Dziewczyny obserwowały, kto grał lepiej, kto grał gorzej. Dziewczyny, właśnie teraz, to jest ten moment. Można iść, zostańcie na trybunach, bo za chwilę zawodnicy rzucą piłę, piłeczki w kierunku właśnie cudownych kibiców. Widzę, niektórzy już nie wytrzymują, wychodzą. To teraz dziękuję, byliście fantastyczni. Było nas mało, ale naprawdę nie ilość, ale jakość. A jakość dzisiaj dopingu była cudowna. Proszę, brawa dla kibiców. Jeszcze raz brawa dla zawodników. Dziękujemy, dziękujemy ślicznie. Zmęczony Cezary Kucharski, ale daleko jeszcze. Piłki również tam do tej fantastycznej młodzieży z drugiej strony boiska.